Co ich łączy i przyjaźń, i sport.
Trzej przyjaciele z boiska, skrzydłowy, bramkarz i łącznik.
Dobra, cześć. Nagrywam powtórkę, komentarz do wczorajszego meczu. Graliśmy 3 na 3. Dwóch Węgrów było. Wszyscy byli na S. Swagging to był Anglik. Sirlaxa był i Sheshi to byli Węgrzy. Ja grałem z Halbu, to jest z Pawłem i z Wierzbinio z Piotrkiem, a ja byłem tutaj. No. Dobra. Nagrywam innym sposobem, ciekawe czy mi się... Dobra, będę podglądał przeciwnika też trochę. Ciekawe czy mi się nagra normalnie. <laughs> Encoder ustawiłem inny, bo nie mogłem pauzować nagrania, gdy nagrywałem tym encoderem. Kamieniołomów dużo, dobra. To miał fajnie blisko drewno. Ja miałem w ogóle chyba trudną pozycję. Możliwe, że te pozycje dalsze są trudniejsze, nie? Tak. Moja mi się wydawała dosyć... Nie powiem, że trudno, no bo jest trochę pola, ale... No, może to jest tak, że znajomość mapy, nie? Pierwszy raz grałem z tej strony i wiecie, nie wiem ile jest, co jest za mgłą. Czy mam się nastawiać na dużo budynków, czy tutaj będzie zaraz góra jakaś. I to później wyszło. Piotrek poszedł leśniczówkami w górę i w bok. W sumie spoko, może i tak. Te leśniczówki mają dużo miejsca rzeczywiście. I idą z dwóch stron, tylko też znowu duży obszar obsieją, nie? I tutaj. Dobrze zrobił, że ten... No fajnie, bo to wyszło kopalnia złota. Miejsce na mennicę. Wow, gospodę szybko strzela. I gospodarstwo. Leśniczówki mają mało miejsca, bo są blisko góry. No ale dobra. Różnie to jest. O, szybko gospodarstwo zrobili. Może trochę zwolnię. Aha, no właśnie widział. Ja myślę, że on wiedział już. Tak, tutaj sobie leśniczych da, a tu wieża i przejście zamknięte. Tartaków nasadził dużo. No ja zrobiłem dwa tartaki. To po tej grze widzę, że to za mało. Trzeba robić trzy. Przynajmniej tak. Trzy tartaki, ponieważ dwa tartaki to właśnie gościu robi to drewno, nie? I On chyba tymczasowo co zrobi tutaj, żeby las wykosić. Też nie. No to chwilę on trzaska to drewno, tak? I jak jest dwóch, to tak średnio wydajnie jest na tą bazę jednak. Jeśli chcemy przyspieszyć, zależy też jak z czasem. No na 60 minut to chyba dwa tartaki na początek, ale na 70 już wydaje mi się, że 3. To tam... To też zależy od tego, czy mamy jakieś lasy wokoło, czy nie za bardzo i tak dalej. Dobra, dam na 6. Rybaczek ten. A tutaj... Gospodarstwo. Już nas wyprzedzili na starcie. Tak dosyć, mi się wydaje. No, kopalnie są. A Paweł tutaj zmaścił z tą drogą. <laughs> Gospody dopiero teraz jednak. Wszyscy tak późno zrobili. Jest. No jest. Szkoła i gospoda obok siebie. Okej. Gospodarstwo pod spodem. Gospodarstwo pod spodem. Gospodarstwo chyba dom obok. <coughs> Sorry. Widać, że to jakiś taki uniwersalny system jest w miarę. Czyli szkoła, gospoda i gospodarstwo blisko spichlerza jakoś tak. Jeśli jest taka opcja, to tak robić. Leśniczówki oddalają, widzę. Zobaczmy Piotrka, bo ja tak nie za bardzo patrzyłem się, jak chłopaki sobie radzą, to też chcę ich podejrzeć. Niby tempo było 1,5, ale ja jeszcze streamowałem, więc trochę sobie zerkałem, co się dzieje, a i tak to nic nie dało. Tutaj można było drogę zrobić, trochę by to odciążyło chodzenie z tym drewnem. I później bym zrobił też drogę tu. Ale to ja to tak nie jestem asem, więc też nie wiem, ja czy te drogi jak robię takie grubsze, czy to tak naprawdę daje coś? Czy jednak tracimy czas? Mi się wydaje, że trochę to daje, ale na dłuższą metę. Tu mogłem wcześniej chyba zrobić to. Bo jednak jak masz 4 kamieniołomy, to to starcza, nie? Jak sobie zaznaczali to. A tu mogę u gracza podejrzeć, jak sobie zaznaczył. Jakie ilości magazynować? Ciach. 5. Nie, to jest chyba standardowy układ. Ale dobra, zobaczmy. 36, 20. 30, 20.
43, 21. A ja w tym czasie 25, 18. No to już wyprzedzili nas, jeśli chodzi o 5, 16. No jednak 20 budowniczych może być i pomocników ciągle dowalać. A z jedzeniem wina mają. Chleby. A dopiero teraz zaznacza o magazynowaniu, tak? Kamień. Bo w sumie tych surowców nie ma tak na początku. Ja sobie szybko zaznaczam. Też zaznaczył dużo. Poty skór magazynować w sumie. Tego jest mało, można też nie... To można magazynować w sumie. Bo nie ma tego aż tak dużo, nie? Z tych chlewów to. Ja myślę tak o wydajności wiochy, nie? Ile ci pomocnicy muszą nosić? Dobra, nie. To chciałem. I jak to sobie A on sobie już ustawił miejsce na tartaki, ale na razie ich nie budował. No widzicie. Też to sprytne. Warownie daleko. Już sobie odsłoni teren, tak? Wieżyczki, że niby tam. A! Widzicie, jaki jest patent? Ja nie wiedziałem, dobra. Mały obszar na wieżyczkę jest. Rozkopują teren, niszczą, ale ten teren jest chyba teraz zdatny jeszcze do wszystkiego, nie? Jak będzie kopał pole, to to szybciej zrobi, ale masz wtedy pole. No i tak, to budowniczy, nie? Drogę czy coś, czy tą winnicę, a on jak tak robi wieżę i niszczy, no to zostaje takie pole, że tak sobie może teren odsłonić. I to był właśnie mój główny błąd. Teraz to będę miał na uwadze. Ustawić, żeby na przykład kopał tu wieżę albo tu. On tu przyjdzie, trochę rozkopie, później dalej, dalej i bym wiedział, co tam jest. A tak, ta mapa jest popularna, ale ja nie grałem w tej dziupli, w tym miejscu. I myślałem, że będzie tylko przejście tędy górą, że ja jestem w rogu osłonięty górą. Ale to był mój błąd, za który słono zapłaciłem. Panie, 3 dymarki aż, 2 kuźnie zbroi. To też jest to, że ja za mało tego daję. A trochę mniej w drewno widzę. Z drewnem chyba na końcu, panowie, tak? Dymarki 2, kuźnia zbroi, trzecia. 2 kuźnie zbroi trzeba. I przynajmniej 2 dymarki, najlepiej 3. Czerwony. To samo. A ile kopalni węgla? 6. No to też właśnie.
Kopanie węgla 7 plus 6. Kurde. I tego węgla trzeba wciął. To jest też coś, co ja źle robię. No. Ale o te 3 żelaza, czy ja wiem, czy aż 3 są potrzebne? Może. W sumie górnik nie jest taki absorbujący bardzo. Dlatego muszą mieć tak dużo pomocników. A i w ogóle nie robił podwójnej drogi. Olał to. Niech się cisną, nie? A mógł o taką drogę puścić. To by fajniej to śmigało. Widzę, że olewają właśnie to drogę, nie? Dają pojedyncze, bo szkoda czasu. Ja może zbyt estetycznie do tego podchodzę. U Halbu rzadko patrzyłem. No zdecydowanie mniejsza wioska niż przeciwnicy. Tutaj po mapie widać, że no Piotrek wyszedł do naszego lidera. <laughs> Szybko bardzo się chłopak rozwinął. Tutaj gratuluję ci, Piotrek, że żeś taki rozwój zrobił. Progres bardzo. Ja przez jakiś czas miałem ok, a później trochę się zaciąłem. Później trochę nie wiedziałem, jak robić. No i widzicie, tu była góra, tu leśniczy. No, dałbym go niżej, to może by mi odsłonił też przejście, no. Ta góra była taka bardzo zwodnicza, bo ona była dosyć duża. To przejście nie było duże i było tu. No. O tu chciałem postawić stajnię, koleś mi wyszedł, jedno drzewo posadził. Nie zdążyłem kliknąć tylko ścinaj. No już zdążyłem, ale to jedno drzewo mnie załatwiło. Stajnia, piekarnia, młyn. Wiesz co, chyba jeszcze rząd tutaj mógłby być zboża, bo wydaje mi się, że mają mało, nie? 8, 8. Mają około 20 pól na dwóch. No to ten rządek to by chyba jeszcze okej. Oni mają, wiesz co, mało zboża mi się wydaje wokół siebie. Chociaż tutaj już w miarę okej. Nie wiem. W sumie nie wiem, jaka jest optymalna ilość. Trzeba by się tylko może kogoś zapytać, ile trzeba. No Piotrka widzę duże te połacie zboża. Z 16 pól chyba na jedno, ja tak widzę. 15. Dobra, a teraz oni już chyba będą daleko. Jednak duża liczba ludzi to jednak coś tam daje, nie? A ile gospodarstw robili? 7. O, dużo. 7. Kurde, co oni tak uniwersalne wszystkie. Ten też ma 7? 6. 4 winnice stara się. O, to dobrze wyczaiłem, bo ja też wyczaiłem, że w tej grze, że winnice tak stawiać późno, nie? Ale stawiać, bo jednak to uzupełnia żarcie w gospodzie, nie?
Czyli ja miałem 5. Piotrek też 5. Tak, ale 3 jeszcze próbuję robić. 7 leśniczówek, no Piotrek nieźle. 5. Czyli 5 to powiedzmy, że trochę za mało, nie? W stosunku do przeciwnika. Ten też winnicę widzę postawił delikatnie. No bo to właśnie chodzi o to, żeby w tej gospodzie było więcej. Na skraju umieją to tak wyliczyć, że na skraju są przetrwania wyżywienia. Chlewy są 2 czy 3? Chlewy 3, no to tak jak my, stajnia, tak. Dwie minice, dwie mennice, dwie dymarki, 2, 1, ok. 3, 3, no to też ok. Czyli jakie takie wnioski? Gospodarstw może być więcej, tylko nie wiem, czy tak od razu stawiać 6, niekoniecznie. 4, 5, a później ewentualnie można zrobić 2. Winnicę też dorobić gdzieś tak później już, nie? 50 minuta czy coś. Leśniczówek jednak z 6. Ohoho. Dowalił. Kopalni węgla na pewno trzeba dużo. To jest to, co ja robię źle. On widzę intensywnie bardzo. No bo rzeczywiście to jest jeden górnik, niech czaska ile wlezie. I co tam, zje sobie... Ile w ciągu takiej godzinnej gry ten górnik zje? Dwa razy wyjdzie? To jakoś tam specjalnie nas nie ograniczy, nie? 3 dymarki, no właśnie. Ale dymarki ten też 3. Chyba dwie wystarczą. A ty masz jedną. Dwie chyba. Dwie masz. Dwie chyba okej. Można i 3. Ale dwie kuźnie zbroi. To też. I właśnie, jak oni stawiają. No to tak jak ja. Same łuki. Same łuki. To też było dobre, bo rzeczywiście ja toporników robię. I tutaj wojskiem w piechurów idą, a tutaj sami łucznicy, nie? I taka zgraja łuczników. No widzę, że z drugiej strony, jak wejdziesz na plecy łuczników, to... Czekajcie, gdzie on tu ma uzbrojenie. Same łuki, same pancerze, no właśnie. Wszystko rób, dobra. A te same miecze. No widać, że konkretny plan, nie? Zadaniowy.
Same łuki. Czyli w ogóle olewają drewno. Z drewna tylko łuki i pancerz. No rzeczywiście jest szybciej, bo... <coughs> Sorry. No ja niestety szedłem, niestety lub niestety. Ja lubię toporników, lubię drewniane wojsko. No to ja daję łuki i topory. A jeszcze zbudowałem późno tą trzecią. Właśnie dopiero teraz. I to u mnie było słabo, nie? Zatrzymam jeszcze, bo teraz będzie wojna. I jakie mam wyposażenie warowni? To będzie istotne. 40 pancerzy. Na 9 piechurów mam, na 12 toporników, 13 łuczników. No tak sobie. Piotrek więcej ode mnie ma tych miecz i tarczy. Mieczy i tarczy. No okej. Tutaj fajnie, bo dużo może żelaznych, Piotrek. Spoko ci to wyszło. A zobaczę u ciebie, bo mało patrzyłem. Dwie kuźnie dałeś, właśnie. Trzy nawet. O cholera. No popatrz, jak pojechałeś. Ale widzisz, oni robili dwie. No to tak na przyszłość, tak mówię. Aczkolwiek wyszło ci to równo, więc nie powinienem krytykować czy coś. A kusze. A bo dałeś dwie T. No to super, nie? No powiem ci, że to ci wyszło ekstra. <clears throat> Dobra, Paweł, co ty tam masz? Podobnie w sumie wyszliśmy z tymi wojami, nie? Znaczy, podobnie nam wyszło. Też robiłeś tarczę? Też. Wszyscy żeśmy robili na tarczowników topory te, na dwa topory to mało to ci wyszło. No. To sobie zwróć uwagę. Łuki, topory, łuki, topory. A ile miałeś tych? Łuki. No mało toporów wyszło, a to może kwestia drewna była czy coś. Przecież ty miałeś dużo drewna. Nie wiem czemu tak mało, może późno wyszło. Ale i tak najlepiej z nas, nie? A oni? No więcej trochę. No z pewnością lepiej, no bo odpada im topór i ta tarcza, nie? No to wyszło więcej tutaj. No i 30 to jednak sporo. Jak mi wyszło 9. Mi wyszło 9, Pawłowi 6, no to mało. Piotrek jeszcze nieźle, 20. Spoko. No tu widać taka różnica, że w ogóle olewają drewniane wojsko od same łuki. Tutaj no ten tak specjalnie jako siłownię. Lance sobie dorobił trochę. To też bo miało znaczenie później. Dobra, puszczę. Aha, bo pauzę dałem. I ten... No ten to są 35 aż mógłby tych twardzieli.
I ten. A nie poszli za bardzo w stajnie. No, ma to swoje plusy i minusy, nie? Widać, oni już wiedzą i więcej plusów. My się za bardzo w różne strony rozchodzimy. Wolno, wolno. Kurde, nie to. Tak. Wystawiamy wojsko. Aha, Paweł wypuszcza żołdaka. Piotrek wypuszcza już swoją gwardię. A przeciwnik jak robi? No dobrze, synku, kończę już. Zaraz skończę. Ten ciężką jazdą wyjechał na zwiat. A, ten tu miał dobry teren do obrony, no. Zaraz skończę, dobra? Poczekaj chwilę.
Nie.
No, dobra.
Nie.
Dobra, jedziemy dalej. Na trójce dać. Tu goście sobie odsłonił, no właśnie, oni fajnie. Bo żołdaka nie szkoda, nie? Puścił żołdaków, żeby zwiedzić teren. Piechurów wystawił dużo. Ten jazdą zwiedza. A z ich perspektywy może będę patrzył. Bo z naszej. Paweł tu coś wypuścił, jazda lekko. Tu blisko Piotrka. No trochę żeśmy odsłonili. Na trójkę dam. Tak będzie ładniej widać. No ten takie dwa oddziały puścił i tu łuczników. Aha, wszedł mnie do bazy, widział, że jest przejście. No i od razu jedzie tam. A ja nie miałem widoczności. Ten jeździ ciężkimi jazdami, dużo tych oddziałów. I to Paweł jest. Nie. Wszystko to ten czarny. No, odsłonił fajnie teren. Dobra, 6. No i on tu do mnie idzie. Ja wystawiałem wojsko tam.
Nie ma co. Dobry ze mnie wódz.
Wporników i dwa oddziały łuczników. Ten tu i tu. Totalnie tutaj jest. Nie, a dobre miejsce do obrony, bo ciasne, nie? Dwa oddziały piechoty. Ale chyba jeszcze myślał, że coś może będzie. Dobra. No i idzie, nie? Tym żołdakiem mi zaczął prać, to ja wtedy wiedziałem, że coś jest nie halo. Jak żeście widzieli na ekranie. Chcę też patrzeć, czy coś się dzieje. Piotrek rusza do przodu.
Paweł rusza do przodu. No Piotrek najlepsze wojsko z nas miał. To zdecydowanie widać. No i jak to wygląda? Stanął tym piechurami, a u mnie nic. Ciężka jazda stoi. Ja całe wojo powrót. No ciężka jazda też źle. Jakbym ją zostawił tam, no ale to za dużo klikania było. Trzeba było, no ale on, patrzcie, idzie tak, że osłania tych łuczników, tak?
Dajcie spokój, ziomkowie.
Oddział z przodu, oddział z tyłu. To nie było takie głupie.
Czy nie możemy się zaprzyjaźnić?
Doszło do walki. U mnie w bazie. Ten duży oddział łuczników robił swoje i wsparł tych piechurów. Pierwszy oddział piechurów widzę, że rozwaliłem. Stał poza wieżą. Gdzie wojska Pawła? A Paweł idzie tu, aha, a ten ustawia ciężką jazdę. No i jeszcze lancetnicy przyszli pomóc 9, żebym nie oskrzydlał tych. Ile tych miał? 20 piechurów praktycznie. Ta jazda mnie się nie słuchała. To zaraz będziemy patrzeć, jak tam bitwa wyglądała. No i mnie tu rozwalił, nie? Ja tu jeszcze myślałem, że łuki mu rozwalę i się może będę bronił, no ale ten oddział lancetników był na tyle przeszkadzający, że wystarczył, nie? Miałem kusznika jeszcze coś tam. Jak wyglądał, Paweł atakuje, tak? No bo... O kurde, wielkie... Nie wiem, czy powinieneś podchodzić, jak widziałeś. A nie, nie widziałeś. On cię widział, że idziesz. Za chwilę. Dobra, kontynuuję oglądanie. No dużo tego było. <laughs> Jazdami próbował. <clears throat> No miał kuszników.
Ta awantura wymknęła się spod kontroli.
Jednak topornicy za mało odporni na ostrze właśnie, nie? No i się przebił. Co prawda tu wjechał jazdami, to też dobry pomysł. A i on jednak zdecydował się nie atakować, bo szkoda mu było tych... Wymiana taka była kiepska, rzeczywiście lepiej było się cofnąć. No cóż, nie dało się tu nic zrobić. No i teraz rozumiem, jak to Paweł stracił. Piotrek podszedł tutaj.
Już zaraz was tu nie będzie!
Mnie już wykańcza gość, nie? Ja tu miałem trzech toporników. To już nie ma co patrzeć. Czerwony miał sporą obronę, nie? Tu się nie dało nic zrobić.
Trzasku prasku, trasku prasku, nic nie zdziałasz.
Przyspieszmy.
<laughs>
No i tak to wyglądało. Czarny już uzyskał mega przewagę, miał mega oddział łuczników. Mimo jazdy Pawła to nic to nie dało. Jednak łucznicy to jest taka formacja, że właśnie jest dobra na wszystko, nie?
A kamień nie zużył? A i Paweł. No i Piotrek jeszcze nawet taktycznie dobrze to rozgrywał, widzicie? Gości ma podobne wojsko, a nie wychodzi. No tak, bo w sumie przy wieżach stoi. No i teraz został Piotrek sam na placu boju. Ma wyrównaną armię do czerwonego. No my żeśmy słabo zagrali z Pawłem.
Uciekajcie, głupcy, nie mamy szans na zwycięstwo.
Albo z drugiej strony tamci zagrali bardzo dobrze też, nie? Tutaj Piotrek mógł się dalej wycofać, no ale ciężko było mu manewrować, bo ta jazda jednak by się wbiła na plecy, nie? A ten zresztą tutaj te 16 jednostek to... No, tak to wyszło. Też przyspieszę. Dam już na 10, no bo to już było właśnie przegrane, nie? To już do nas. Moja baza zniszczona. Jak oni to widzieli? Czerwony idzie. Wszyscy. Pach, pach, pach. Pach, pach, pach. Idą, idą, idą. No i widzą bazę, tak? Jeden poszedł na Pawła. Pach, pach. No to już ilością przejdą przez wieżę. Jak jest głód, to w ogóle wieże są, widzicie, tutaj gościa nie było. Jest odpad. Tutaj była dobra bitwa, kurczę, pominąłem, sorry. Ale... No widzicie, 5 piechurów tylko zostało. Ale łuczników była przytłaczająca ilość. Powinienem to inaczej patrzeć. No dobra, no ale przeszli przez tę wieżę. No ilościami przeszli, nie? No i koniec. Tylko statystyki jeszcze chciałem zobaczyć. No, kiedy ten koniec? Aha, muszę zburzyć to tak. Muszę tak patrzeć do końca, czy co? Aha, bo oglądałem dalej. No dobra, w każdym razie wnioski powiedziałem mniej więcej. Wyjdę do menu. O, jest, dobra. Leśniczówek trzeba 6, tartaków 3 i kopalni węgla dużo. To na pewno dwie dymarki, dwie kuźnie zbroi przynajmniej. To znaczy takie wnioski dla mnie i no dla innych, jak też oglądają i grają na tym poziomie co my. A jak to wyglądało z wojskiem? No, wyszkoleni, no to ja najmniej, nie 50.
Ja tak dużo, 80, 80. No nie aż tak dużo. Nie. No po 100 coś, nie? Szary i czarny. W walce to coś tam próbowaliśmy się walczyć. No ale oni nas tutaj rozwalili, nie? No i widać, że więcej tego wszystkiego tutaj. Co tam będę więcej, to nie ma co patrzeć. No to dzięki za uwagę. Na razie.
Podziękowaniem waszmościom! Z podziękowaniem!